Przecisłeś się?
Ty posłuchaj.
Musiałeś przyświeć mi tu.
To jest zawalona część.
Aha. Dobrze, żeśmy strzałki narysowali. Trzeba mi się kamera nie wyostrza. Mi się robisz cień, mi się kamera nie wyostrza, dlatego ja powinnam mieć jedną latarkę. Teraz jak mam się jedną ręką.
Widzicie? Proszę bardzo.
Daj plecak. Plecak.
A my wleżymy do auta, będziemy się rozbierać.
Maniek, świeć tam. Przyjdź mi tu pod nogi. Trochę po ścianach, po skałach, po ścianach.
Dużo wiesz, że ci w kamerę świeci.
To nic, ale żeby to było widać. A tu dołem przyszłeś, nie?
Mhm.
A poczekam na Miśka, mi przysiedzi.
Dobra, to ja sobie przejdę dalej. Tu będzie przejazd.
Kurde, tak nie dawałem światełka.
Daj mi lampkę tylko.
Daj mi jedną, jak chcesz. Daj mi jedną lampkę, Misiek.
Albo co ten? Tam jest jeszcze tędy zejście.
I będzie zejście 3.
Żeby czasem nie było jeszcze tu gdzieś innego wejścia.
Ale nie, jest tu w głąb jest wejście.
Jest tam chodzone?
No jest, ale...
Dobra, daj mi.
Była latarka.
Dość ładnie to i tam widać tam
Może i potrzebne jest.
No bo nie byłam ja, bo tu mam ciemno na kamerze.
dalej jakby...
Tu daj.
Zaraz, zaraz.
Ciemne pole widać, daj to tobie.
Tu daj, Ani, daj, niech się wzięje na plecy.
Daj mu rękawiczkę.
Ty, Krzysiu.
Zobaczymy czarny film.
A my będziemy mieć jeden ten.
Trzymaj.
Tak, na ojca wyjdzie czarna.
Dobra, to załóż mają za szyję.
Nie trzeba.
Daj mi plecak, bo padnie tu. Dobra, dobra.
Tu masz.
Za co dajcie mi?
Dobra, dobra, ci wezmę.
Ale mocy Ania rękawice?
Nie trzeba, bo ja w jednej kamerze, a kamera w drugiej mam to.
Dzięki.
Maniek, jesteś tam?
No.
No.
Ej, a tu u góry co jest? Też jakieś przejście?
Ania, tu jest na dole.
A co to jest w górze? Patrzyliście do góry?
Nie ma, tu jest tylko wyjście takie No.
A przestrzeń taka wolna.
Ale tu jest, tu. Na dół.
Gdzie widzisz coś? Dobra, idę. Jak już przed górą, czy dołem przyszłaś?
Co? Tu?
Górą czy dołem przyszłaś?
Górą tu też szedłem na dół. No dołem nie bardzo.
Proszę tę kamerkę ustawić. Misiek, idziesz górą?
A to patrz tego, to może gałęź zrobimy.
Co, gały?
No, może oni narysować.
Dla lepszego efektu. Misiek, wiesz co?
Ale widzicie, tu się ktoś tym interesował. A tu jest ty.
Tam jest Ania, tam jest wejście.
Tu jest ciekawe do góry.
Tu jest jakieś wejście, ma tata, na dole, głębokie.
Ale takie luka?
No.
Tu jest dziura do dołu.
A takie widać?
Co no?
No.
A nie, na dole tu przed Anią.
Są dwa przejścia. Ja idę dołem. Aha, Maniek się spindra.
A do góry?
Dobra, ja spróbuję, a nie wiem, czy się nie zabiję.
Czekaj, gdzie on tu jest.
Nie ma tutaj tak samo.
Szkoda, żeś wyszedł już. Ja teraz nie przyjdę sama tutaj. Mam kamerę i latarkę w jednej ręce, muszę mieć w ręce.
A tu my przechodzili kiedyś, no. Tu mamy dołem, nie?
Ja mogę się wcisnąć jednak.
A uważaj, Krzysiek, jest Ania pod tobą.
A on tam jest?
No.
Miałam właśnie skakać. Misiek, wychodzisz? Wychodź.
Krzysiek, mogłeś sobie iść dołem, bo tu będziesz musiał...
Albo my przechodzili górą.
No wy górą, a my za nią dołem.
No. O, nie topesz! Uważaj, misiek!
Nic mi nie zrobi.
Nie topesz przeleciał z tam. Poleciał, gdzie ja chciałam, widziałam tą dziurę. Widzisz tą dziurę?
No tam jest jama.
Okej, Tam jest nietoperz.
No.
<laughs>
Chodź, Krzysiek, pomóż.
Tata, misiek, wychodź.
Tu jest, tu za pod tobą.
Jesteś pode mną, nie wiem, czy mam schodzić, czy nie. Pasowałoby, żebyś wyszedł, to mi pomożesz zejść. O, jesteś nade mną.
Kręcisz?
No kręcę ich, bo fajnie to wygląda.
Czekaj.
A, głowę <laughs> pourywałam.
No właśnie.
Niska temperatura.
Co my tam schodzili z góry?
Tak, tak, my górą przechodzili. Teraz idziemy dołem.
Świeć mi tu, misiek. To nie mogę trafić. Najgorzej wyjść tam.
Plecak można tutaj rzucić w miejsce.
Dobra, u mnie też. Lepiej jest, kurczę.
Już lepiej jest.
Myślałem, że ta Adidasy będą dobre. A figę. Dobra, Krzysiek.
Patrzcie, jak te skały wyglądają jak złote. Wy to widzicie?
Co się ma tu troszkę?
Dobra, idę.
Patrz, wyglądają jak złote, nie?
No.
Maniek tędy poszedł.
Ale tutaj.
A tu chyba raczej górą nie.
Schodzisz, bo my tam idziemy już.
Co?
Zgubiłeś się?
Właśnie nie pamiętam, bo to nie widzę, żeby...
Tu i prosto chyba było.
Co?
Tam do góry i prosto. Tam jest, popatrzcie, na tej ścianie bocznej powinna być strzałka.
Gdzie? Ja tu nie widzę.
Czy nam te strzałki się rozpuściły? Patrz, korzenie drzewa. Albo czegoś.
No chyba tu, tylko nie wiem, czy my przez takie wąskie tam przechodzili.
Ale patrzcie tam, gdzie jest wydeptane.
To już szliśmy, nie?
Co?
To jest depta.
Tu dobrze, tu.
Tam, gdzie jest wydeptane, tam się kieruj.
Czy bo tam szli, nie?
Wyskakuj.
A nie tamten dołem? Jest tam jak przy ten? Tu nie. To chyba, no pewnie tu.
Tutaj my się zgubili.
Czekaj.
Pierdolisz.
A tam, Maniek, dobrze chyba szłeś.
Co tu? Do góry?
No.
No.
Czekaj. Chyba tak.
A nie tędy? Nie, tu jest jakaś liście naniesione przez jakieś zwierzę chyba.
Dzieci nie, kurwa, prosiłem go znaczcie.
Uwaga.
No.
Czekaj.
No ja pierdolę.
A tak my nie pójdzieli w dół, kurwa.
Zestresowałem się.
A kamera była włączona cały czas.
Idziesz?
Kurwa.
Lepiej jak górą. Przejdziesz fajnie?
No, jest okej.
Jesteś?
O kurwa.
Kurwa, cali czarni, brudni, ja pierdolę.
No ja mogłem pozabierać sweter, to byście.
Nie wyjdę, ojciec, weź tą kamerę, bo nie wyjdę.
Przejdziesz?
Nie chcieliście mnie usunąć.
Nagrywam.
Jedziesz. Daj pierwsze.
Rozbił głowę? O pierdolę.
A lepiej było dołem?
O kurwa.
Daj lampkę, jedną. Boli.
Rozwalił głowę na skalę?
Trochę się bieda puchnął. Macie?
No. Myślę, jak żyjesz?
Żyje.
Ale którym jesteśmy?
Górą.
Górą my, kurwa, weszliśmy dołem, a wyszliśmy górą. Zabłądziliśmy. Ej, możesz?
Idziesz? Idziesz. Przy samym wyjściu w dupę dał.
Lapanka.
A jak masz troszkę nagra, to się nic nie stanie. Twarze.
Tak, i teraz horrorystyczny filmik.
Już jak byłaś stamtąd.
Daj, kurz dupę koszulce.
<laughs> Się sobie ubić. Ja też się targałam w jednym miejscu, bo mnie skała nie chciała puścić. Najgorzej, kurwa, jest spanikować w takim.
Łocie.
I było zejście i jest wyjście.